Dzień dobry widzowie, dzisiaj będziemy y, nagrywać y, to, jak y, ubieram kubek w gumki. Dobrze, pokażę wam to, jak będę to robił. Mam kubek i mam gumki. I teraz będę ubierał te gumki na kubek. Czekaj, bo ja tu... Dobra, no i jakoś to będzie szło. Będziemy sobie... Wchodzimy z tym sobie tutaj, tak. No i sobie lepimy to. Dobra. Teraz możemy to w sumie pokazać. Czekaj, bo to, bo to mi się zawiązało, ale to za chwilę. Będziemy sobie je ubierać tak na rękę. No tak. I wtedy będzie łatwiej. O ile tak myślę.
Де твоя кустомашка? Ти вже їла кустомашку свою?
Dobra ludzie, y, miałem tutaj y, y, coś nie tak, y, więc sobie to od razu... No, tak to w sumie dopóki wygląda. I to na wszystko. Do widzenia do następnego odcinka. Pa!